Cześć wszystkim! Witam Was po raz kolejny w garażu Białego. Tak, tak, to ja. To ja, Biały. Witam Was w moim bałaganie. Zobaczcie, jak to u mnie zawsze wszystko pod nogami, ale coś się dzieje. Coś się dzieje, bo jest sobota. Jest sobotnie popołudnie i coś się dzieje. Zobaczcie, mamy Mondziaka. Mondziaka już dobrze znacie. I nie zgadniecie, co ja mam w tej bańce. Zobaczcie, jakież to piękne. Jakież to piękne. I ponoć się tego nie wymienia. Takie czarne, mega wodniste. Wiecie, co to jest? Olej silnika? Nie. To nie jest olej silnika. To jest olej z tego elementu tutaj obok. To jest olej ze skrzyni. Olej, którego producent nie zaleca wymieniać. Olej, który wymienia się ewentualnie podczas remontu skrzyni lub gdy samochód pracuje w jakichś trudnych warunkach. Tak bynajmniej jest w książce od tegoż pojazdu. Nie wymieniać? Zostawić? Jeździć tak? Nie wiem. Mondziak ma w tej chwili jakieś niecałe 300 tysięcy nalotu. Podejrzewam, że ten olej jest tutaj od początku. To jest olej, który wylałem ze skrzyni. A tak wyglądają oleje czyste. Mamy tutaj czysty olej, który w tej chwili został wlany do skrzyni. Tutaj mamy olej, który wlewamy do MK3, do Mondeo, a tutaj mamy ten olej, który został wylany z tej skrzyni. Mam tutaj takie pojemniczki, bo wiecie, jestem facetem i takie troszkę z kolorami mi ciężko i tak się właśnie zastanawiałem. Zawsze w Fordach był w skrzyni czerwony olej. 75W90 bodajże, tak? I odpowiednia tam specyfikacja. Zawsze był czerwony i takiego też się spodziewałem w tej skrzyni. A dzisiaj, proszę bardzo, wyleciało mi coś takiego. Czy to jest pochodny tego czerwonego? Chyba nie. Chyba nie. To chyba powstało z czegoś takiego.
Bez tutaj dodatków jakichś takich substancji barwiących. Nie wiem, nie będę wnikał w szczegóły. Nie znam się tak na olejach. Olej w tej chwili, który tutaj wlałem do skrzyni, jest o specyfikacji odpowiedniej do tego modelu. 75W90. Specyfikację Wam tutaj wrzucę na zdjęciu. Taki olej właśnie stosuje się do Forda, do skrzyni, bynajmniej tej tutaj sześciobiegowej. A ten, który wlałem, to i specyfikacja, tutaj mamy Ford, tak? Z końcówką D2, a oryginalny fordowski ma końcówkę C i ze strzałką w górę, tak? Czyli od C wzwyż. Czyli jak najbardziej odpowiedni olej do tej skrzyni. Także widzicie, wymieniłem coś, czego niby nie powinno się wymieniać. A czemu to wymieniłem? A wymieniłem to, powiem Wam szczerze, ten samochód mam już jakieś 3, może 4 lata będą. I dopóki jak jeździłem sobie, było wszystko ok. Bardzo rzadko jeżdżę swoim Estekiem, ale jak teraz dzisiaj przejechałem się Estekiem i wsiadłem do tego samochodu, to stwierdziłem, nie, tak być nie może. Przecież ta skrzynia działa, jakbyś mieszał jakimś kijem w wiadrze z kamieniami. W Esteku jedynka, dwójka, trójka idealnie wchodzą. Tutaj zawsze jakiś czujesz taki opór, czujesz po prostu, jak przełączasz dźwignią te zazębiające się tryby. Stwierdziłem, coś tu nie gra. Już kiedyś tutaj na samym początku regulowałem te linki. Myślałem, że to kwestia linek. Nie. Jest wyregulowane zgodnie z tutaj właśnie z tą książką odnośnie tej skrzyni, odnośnie tego modelu. Później może tam kiedyś zrobię taki filmik odnośnie tego. No i jest jak jest. No stwierdziłem sobie, poczytałem w internecie, wszyscy twierdzą, że te skrzynie tak mają, że ta jedynka, dwójka tak haczy, że to po prostu tak ma. No dobrze, tak jeździłem. Do dzisiaj. Bo się już wkurzyłem, bo stwierdziłem, że to tak być nie może. No i zlałem ten olej. Zlałem to ciemne coś. Do skrzyni w Mondziaku wchodzą właśnie 2 litry. To, co jest w tej strzykawce, Zbiegło mi z tych 2 litrów. W tej chwili mam równiutko z tym korkiem wlewowym zalane oleju i mam zamiar jeszcze tutaj tą końcówkę dolać. Tak? Wtedy będzie to akurat tak, że będzie się przelewało. Tak zaleca. Takie są zalecenia producenta, że ma się przelewać. No to niech się przelewa. Wlejemy to wszystko tak, że prawie 2 litry, albo też bym powiedział 2 litry wchodzą do mondziaka, do tej skrzyni. Żeby wymienić olej, w tej skrzyni nie ma, powiem Wam szczerze, żadnego problemu. Wystarczy kanał, czy tam nawet na podwórku. Jeżeli na podwórku, to ściągamy sobie lewe koło i zaglądamy o tutaj. Widzicie? Tu mam wężyk, tu jest korek spustowy i ten wężyk tam prowadzi do otworu takiego rewizyjnego, do poziomu którego nalewamy olej, tam się ma przelewać, zakręcamy korek i gotowe. Wiem, że to zaraz może słabo widać, ale pokażę Wam to po prostu na zdjęciu, które jest w książce od Mondziaka. Zdjęcie widzieliście, także teraz doskonale wiecie, jak to tam wygląda. Dolny to korek spustowy, ten powyżej bokiem półosi to korek rewizyjny, przez który właśnie nalewamy olej i do poziomu którego ma być nalany właśnie ten olej. Ok, dobra. Tutaj mamy wszystko to, co było potrzebne do tej operacji. Czyli co? Jak widzicie, tu jakieś szczotki druciane, a to tylko dlatego, że te skrzynie, mimo że jest osłona pod silnikiem, to i tak była tam od błota, od strony koła umazana, także żeby to tam w miarę w czystości zrobić, trzeba było te miejsca chociaż tam dookoła ogarnąć. Tutaj widzicie lusterko, bo działam z kanału. Powiem szczerze, o wiele lepiej by się działało po prostu zdejmując lewe koło. Tylko wtedy trzeba pamiętać o tym, że do nalewania tegoż oleju musimy samochód ustawić w takim miejscu, żeby stał on w poziomie. No i jak będzie stał na lewarku, żeby tutaj też ten poziom utrzymać. Ok, co do kluczy, tak? Mamy tutaj nasadkę 24. Spokojnie grzechotka wchodzi pomiędzy skrzynią a całą tą wózkiem, także nie ma problemu z odkręceniem i dolnego korka, czy też górnego. Nie ma żadnych problemów, tak? Także nic specjalnego tutaj do tej operacji nie trzeba. Nic nie trzeba, tylko trochę chęci. Trochę chęci i po prostu trzeba pamiętać o tym. Ja wam mówię, że trzeba o tym pamiętać, a sam o czymś zapomniałem. Zobaczcie. Mamy tutaj tą miedzianą podkładkę, tak? Tak wygląda właśnie korek, czy wlewowy, czy też zlewowy. Są identyczne, tak tu ładnie wydrążone. Swoją drogą w tym dolnym korku mógł być tutaj wtopiony magnes. No ale nic, może gdzieś tam w skrzyni, tam na dole gdzieś jest zatopiony. Kiedyś jak skrzynię od Fiesty rozbierałem, to rzeczywiście był taki okrągły magnes w obudowę wklejony. Ok, dobra. Tak wygląda koreczek na nasadkę 24. I tutaj mamy tę miedzianą podkładkę, o której ja zapomniałem. Zapomniałem, no i teraz musiałem użyć tych starych. Już miałem tutaj troszeczkę ogarnięte, przejechałem je delikatnie papierkiem. Także postaram się jeszcze raz je tutaj użyć, a Wam na przyszłość przygotowałem tak, proszę bardzo. 18,5 średnica wewnętrzna, zewnętrzna 24. Także dwie takie podkładki miedziane i możecie zabierać się do roboty. I mamy jeszcze trytytkę. Trytytka, wiecie do czego służy? Zobaczcie. Zagiąłem sobie trytytkę pod kątem prostym. Trytytka służy mi po to, żeby sprawdzać poziom. Zanim zlałem to czarne coś, co już olejem nazwać raczej nie mogę, sprawdzałem sobie poziom. Mimo iż uszczelniacze z jednej i z drugiej strony na półosiach są suche, to i tak w tej skrzyni nie było odpowiedniej ilości oleju. Tak jak mam ten korek wlewowy, wkładałem przez korek wlewowy tutaj tą trytytkę i tak poniżej właśnie tutaj tego poziomu, jakieś 8 mm, dopiero zaczynał się mi ta ciemna breja. Tak. Troszkę za mało oleju tu było. Troszkę? Według mnie sporo. Jak tu później z tymi strzykawkami mierzyłem, to te 8 mm odpowiadało jakieś prawie 0,4 litra. Także tyle oleju tam brakowało. Gdzie on się wydostał? Jak, którędy? Nie wiem. Po prostu nie było. Ale teraz już wszystko wróciło do normy. Także widzicie, nawet trytytką możemy sobie poradzić w takich tutaj warunkach.
Dobra. Ja tu gadu gadu, a chciałem ten filmik zrobić krótki, także chyba to, co najważniejsze, Wam już przekazałem. Narzędzia, jakie potrzebne, wiecie. O specyfikacji Wam mówiłem. O czymś zapomniałem? Chyba nie. O, fajną sprawą po prostu jest o taką, kupić sobie jakąś strzykawkę, bo jak widzicie, z takiej banieczki ciężko będzie tam to nalać. Strzykawka w moim przypadku jakieś 0,2 litra. No i powolutku, tak jak tam widzieliście, ten wężyk łączy się z tamtym, łączyłem z tamtym wężykiem coś w środku, jeszcze w skrzyni. I tak sobie powolutku tutaj przelewałem. Niby strzykawka do benzyny i oleju, ale powiem Wam szczerze, jak zostawicie w strzykawce jakąś benzynę czy też olej na dłuższą metę, to te uszczelniacze spuchną. Już nieraz wymieniałem te uszczelniacze. Dobra. Także ja teraz to wszystko skręcam. Aha, a jeżeli skręcam, to tutaj mamy do tych korków zarówno jednego, jak i drugiego 35 Nm. Także 35 Nm dokręcam. Zanim to jednak zrobię, to doleję jeszcze tutaj to z tej strzykawki i jadę się przejechać. Zobaczymy, czy będzie dalej jak było, czy będzie coś lepiej. Czy zdążyłem w porę, czy już jest za późno. Zobaczymy. Także skręcam i widzimy się za chwilę. Ale tu syf. Dobra, przemilczmy to. Pany, zobaczcie, jesteśmy w Mondziaku. Jesteśmy w Mondziaku. I wiecie co jest? Jest tydzień później, kolejna sobota i 1000 km do przodu. 1000 km do przodu, ponieważ przez ten tydzień jeździłem sobie po ogłoszeniach. Jeździłem sobie po ogłoszeniach i szukam kolejnego Forda. Jaki to będzie Ford, do czego on mi będzie i co z niego będzie, to wam nie zdradzę. Zobaczycie później. Ale powiem wam jedno. W tej chwili kupić coś w normalnych pieniądzach to jest jakaś masakra. Ceny tak poszły w górę, a stan tych samochodów tak w dół, że to normalnie jest jakaś masakra. Dobra, ale nie o tym teraz, bo jak zwykle zmieniam temat. Zobaczcie. Jedyneczka, dwójka, trójka, czwórka. I co, pany? Jest lepiej. Jest lepiej. A co ja zrobiłem? Tylko olej wymieniłem. Widzicie, wymieniłem olej, kosztowało mnie to stówkę, godzina roboty i co? Jest lepiej. Także jeżeli się zastanawialiście, czy zmieniać, czy nie zmieniać, To według mnie zmieniać. Może przez to wymianę oleju nie naprawicie synchronizatorów, ale będzie troszkę lepiej. W tej chwili już nie czuję tego oporu przy zmianie. Tak, w tej chwili to wszystko tak ładnie, płynnie działa. Jest lepiej. Synchronizatory się nie napawały, się nie zregenerowały, ale jest lepiej. Nówki z tego samochodu, z tej skrzyni nie zrobimy. Ma ona 16 lat, no i niestety jest jaka jest. Gdybym to wiedział wcześniej, że tu nie było tego 0,4 litra oleju, to bym go chociaż dolał. No ale widzicie, nie wszystko się da ogarnąć naraz. Także sprawdźcie sobie, ile macie oleju. Jak nie chcecie wymieniać, to chociaż go dolejcie. Ale najlepiej po prostu wymieńcie. I będzie git. I wtedy nie będzie więcej komentarzy, że te skrzynie w Mondeo tak mają. Że one tak ciężko chodzą. Że one takie są po prostu. Gówno, prawda? Sorry za sformułowanie, ale to widzicie, jak ktoś dba, tak ma. Tak to jest. I taka jest prawda o skrzyniach w Mondeo. Ok. Olej wymieniony. Co wy z tym zrobicie? Nie wiem, to od was zależy. Chcecie, zmieniajcie. Jeżeli nie, to nie. Ja polecam. A tymczasem ja się z wami żegnam. Stałą śpiewką. Oglądajcie, subskrybujcie. No i co? Do następnego. Nara. Chyba po tym tygodniu wypadałoby troszkę posprzątać.